Niech Bóg wam wybaczy, bo ja nie zamierzam.
To jest ult. <laughs> To jest ult. Ultimate attack.
Nikt wam w to nie uwierzy. Żegnajcie.
Żegnaj, papieżu. Moi drodzy, w życiu każdego nadejdzie moment, w którym zostaniemy posłem. No może nie w życiu każdego, ale dzisiaj mamy, słuchajcie, taką okazję, gramy w Sejm the Game w wersji demo i słuchajcie, taki mały disclaimer na początku, zanim zaczniemy. Odstawiamy politykę daleko na bok, tak więc proszę kultura w komentarzach, mamy się dzisiaj fajnie bawić, zero polityki, znaczy no, gramy w grę o Sejmie, więc ciężko bez <laughs> polityki, no wiecie, o co mi chodzi, tak? No i słuchajcie, o co chodzi w tej gierce? No to jest gierka, słuchajcie...
Szczęść Boże, witaj w demie Sejm the Game. Mam na imię Grzegorz i przypadł mi zaszczyt wprowadzenia Cię w meandry politycznej kariery.
Tak. Dziękuję, panie Grzegorzu, że...
Już niedługo zatrzęsiesz polską sceną polityczną, ale najpierw stwórz swojego posła.
Nie mogę. O, no, już mogę dokończyć. Dziękuję, panie Grzegorzu, że mi pozwolisz dokończyć. Jest to gra, słuchajcie, o Sejmie, o polityce, w której tworzymy własnego posła, musimy zdobyć poparcie i co dalej nie wiem, bo jeszcze, słuchajcie, nic nie sprawdzałem, jest to moje pierwsze zetknięcie z grą. Dobra, słuchajcie, tak więc tworzymy naszego posła tutaj, niech to będzie sobie ten. Imię i nazwisko ja już sobie tutaj wymyśliłem, a dokładnie mój kompan Y mi pomógł. To będzie Włodek Popelina. Słuchajcie, to jest imię i nazwisko perfekcyjne, żeby się zakuło w głowie i to jest najważniejsze, słuchajcie. Imię i nazwisko, jak macie Janusz Kowal, to musicie to zmienić, bo to się, no to nie rzuca się, nie zapamiętujecie tego. A jak macie Włodek Popelina, no Popelina, no głosuj na Popelinę, no co się, słuchajcie, zapisuje w głowie, na dysku twardym, dobra. Ale zaczynamy, dajemy dalej.
Pora określić swoje poglądy, ale tak między nami nie przywiązuj się do nich. Wyborcy generalnie mają je w dupie.
<laughs> Okej. Dobrze, Grzegorzu. Wyborcy mają w dupie, gdzie się do czego się jakby, jakie mamy tutaj poglądy. I tak się, słuchajcie, zastanawiam, czy iść mocno prawicę, czy może centroprawicowy liberał, bo strategicznie, słuchajcie, patrzcie, to trzeba myśleć strategicznie. Jeżeli pójdziecie mocno prawicę, no to musicie się trzymać tej prawicy, tak? Jak pójdziecie mocno lewicę, to musicie się trzymać mocno lewicy, a jak pójdziecie na środku, to trochę tego, trochę tego, więc chyba zostawimy, słuchajcie, centroprawicowy liberał po prostu. Zresztą pan Grzegorz powiedział, że i tak mają to w dupie, więc słuchajcie, zaczniemy sobie w taki sposób.
Teraz ważny moment, określ swój poziom uczciwości. Pamiętaj, że ta cecha w polityce raczej przeszkadza niż pomaga.
To jest poziom trudności, tak czy inaczej, tak? Możemy iść na łatwego lub możemy iść na trudnego. My pójdziemy na normalny. Zróbmy sobie to no, po normalnemu, słuchajcie, zaakceptujmy, zacznijmy w końcu grać, bo już troszkę ten wstęp trwa.
Warszawa, biurowiec, nie przeczytałem do końca.
Witamy, panie pośle. Może kiedyś ktoś tak do ciebie powie. Na razie nie masz nawet marnego koła poselskiego.
Dobra, dobra.
Szczerze mówiąc, nie masz zupełnie nic. Jesteś marną kreaturą, żądną władzy i pieniędzy. Idealny materiał na polityka.
Dobra, podchodzimy, słuchajcie, do komputera. Kliknij E, ok.
Wszędzie ta pieprzona papierologia. Wybierz jakieś logo i ustal nazwę swojej partii.
Dobra, zobaczmy, co my chcemy. Jakie chcemy, słuchajcie, logo? LSD. The fuck? Für Deutschland. Flaga, antyunia, złodziej. O, to ma chyba symbolizować złodziei. Illuminati, kot. Dobra, słuchajcie, no to tak, wybierzmy sobie. Ja bym wybrał tutaj pana Pepe, pana Pepe, pana Peppe, w sumie pani Peppa, ale to jest pan Peppa. Dzisiaj to jest pan Peppa. I wybierz nazwę, Jezu, nazwa partii. Jak mogę partię, słuchajcie, nazwać? Dobra, słuchajcie, poradziłem się mojego tutaj eksperta w dobrych nazwach, czyli Łajma, i Łajmie mi podpowiedział, żeby dać nazwę partii na przypale albo wcale, ale my chyba sobie zrobimy skrót po prostu. Na przypale albo wcale. NPAW. No i taką partię sobie zrobimy, NPAW, a czy chyba, że możemy dać jeszcze w sumie, nie, dobra, zrobimy NPAW. Ważne, że wiecie i ja wiem, co to znaczy, słuchajcie, <laughs> nikt inny nie musi wiedzieć. Zatwierdzamy naszą partię.
Chwytliwe, podoba mi się. A to logo, no nieważne. Na razie będzie.
No co masz do mojego loga?
Sprawdźmy, jak nasza nowa partia radzi sobie w sondażach. Podejdź do tablicy.
O, idziemy zobaczyć, słuchajcie.
Jeśli chcemy być brani na poważnie, to potrzebujemy trochę więcej głosów niż tylko od twojej matki.
O. Prawie top. <laughs>
Pora je zdobyć. Zapytasz pewnie jak? Bardzo prosto. Podbierając wyborców innym partiom. Mam już pewien plan. Pora wyruszyć na łowy.
W ogóle słuchajcie, jakie my tutaj mamy partie. Będziemy rywalizować z partiami takimi jak OK, OIZ, Konfrontacja, Polska 2069, LSD, Lewica i no i my, ale to ze sobą nie konkurujemy, tak? Więc słuchajcie, zaczynamy w takim razie. Gdzie my mamy iść? Podejdź do drzwi, naciśnij E, aby wyjść z biura, tak więc, co to jest za statuetka taka fajna? To jest okejka, widzowie, to znaczy, że musicie zostawić lajka, tak więc jeżeli nie zostawiliście łapki, będę wdzięczny za łapeczkę. Dziękuję wam bardzo, a my idziemy, słuchajcie, dalej. Zaczynamy naszą giereczkę.
Parlament Europejski w swojej najnowszej rezolucji nakazał każdemu z państw członkowskich zwiększenie importu byczego mleka z Tadżykistanu. To na pewno wkurzy rolników. Co powiesz na to, żeby wybrać się do jakiejś pipidówy pod Warszawą i polansować trochę przed kamerą?
Nie, no ty... Jak to takie brudne zagrywki? Panie, oczywiście, że tak.
Dobra nasza, jesteśmy pierwsi, a media już tu są. Szybko, walnij jakąś ckliwą mowę wsparcia dla polskiej wsi.
Kurczę, okej, okej.
Tylko uważnie dobieraj słowa.
Okej, dobra, czekajcie. A z kim mam pogadać? Tutaj mogę z tobą pogadać? Nie, nie mogę z tobą pogadać.
Porozmawiaj z wójtem. Jesteś wójtem? Tadżykistan daleko, mamy swoje mleko. No i to jest dobry transparent, tak? Transparent się mówi? Transparent chyba się mówi. W każdym bądź razie fajna szmata na budynku z napisem dobrym. No, to się szanuje. Prawdziwy Polak toleruje laktozę. <laughs> Oglądałem kiedyś film taki, że Polacy mają chyba największą tolerancję na laktozę ogólnie. Czy jedną z najwyższych, coś takiego. Dobra, jest pan wójt.
Najpierw lepiej porozmawiam z wójtem.
Mleko po... No dobra, poczekaj, Włodek Popelina. Mleko po byku to jak...
Najpierw lepiej porozmawiam z wójtem.
<laughs> Okej. Ja uwielbiam, słuchajcie, taki humor. Dobra, Popelina, uspokój się. Rozmawiamy z wójtem.
Najpierw GMO, a teraz tadżykistańskie bycze mleko. A kto to wymyślił? Na co to komu?
Nie ja. Na co to komu?
Ile jeszcze ma znieść ten biedny polski rolnik?
A po co?
Przecież on ledwo wiąże koniec z końcem, a tu kolejne gefenny na niego zrzucają. Mamy tutaj pana wysłannika z polskiego rządu. Z jakiej pan jest partii? A, to jest. No, to posłuchajmy wszyscy, jak rząd dba o tego polskiego rolnika. No niech pan powie, co zrobicie?
Co zrobimy, panie? No, no.
Boże, co was tak jebie?
No co bu? Co bu? Dobra, czekajcie. Dobra.
Sam wychowałem się wśród polskich pól i chlebów.
Zróbmy, słuchajcie, zróbmy dobre tutaj wrażenie, tak? Zróbmy dobre wrażenie, pokłammy trochę.
To dzięki wsi jestem tym, kim jestem.
Ja nie uważam, ja osobiście, słuchajcie, nie uważam, żeby wsie były złe. O, to.
Już najwyższy czas, żeby polski rolnik powiedział dość.
Dokładnie. Kurde, ale krzyczą, słuchajcie, dobrze, dobrze, lubią mnie. Litości, kto jeszcze pije krowie mleko? <laughs> Nie no.
Każda krowa w Polsce daje mleko lepsze od byczego.
Sojowe rozumiem, bycze wprawdzie nie piłem, ale brzmi zachęcająco. No nie no, to kurczę, no słuchajcie, my musimy popularność zbudować.
I skąd w ogóle wiadomo, na czym te tadżykistańskie byki są chowane?
Jesteśmy tryhardami, tak? Ale słuchajcie, jest dużo, dużo różnych tutaj takich odpowiedzi, które są takie śmieszkowe. Każda w sumie śmieszkowa jest praktycznie i mnie kusi, żeby je klikać.
Polskie mleko od polskich krów. Stop unijnym absurdom.
Ale niestety trzeba popularność wbijać. Trzeba wbijać popularność i musimy tutaj odpowiadać full, full profesjonalnie.
Niech żyją gnojniki górne, niech żyje polska wieś.
O. Gnojniki górne. No.
Tak trzymaj.
Dobra. Dobra robota, ty to masz gadane.
Świetnie, łyknęli to jak świnia kartofle. Czy co tam jedzą? Już czuję, jak się pniemy w sondażach. Pora się trochę polansować na gospodarstwie. Tylko pamiętaj, żeby kręcili cię od lepszego profilu.
Dobrze, dobrze, dobrze panie Grzegorzu. A ja bym chciał się polansować tutaj kombajnem. Patrzcie, jakie tu są machiny fajne. Cześć babcia. Dobra. <laughs> Cenzura, okej. Oj. Oj, jest za szybko. Dobra. Oj.
Bardzo się starałeś, lecz, prawda, z gry wyleciałeś.
Oj, <laughs> gdzie ja jestem, ty? No jak z gry wyleciałem? Nie, nie zgadzam się na to. A bo to... Dobra, bo ja złe T klikam. Te literki się zmieniają, a ja klikałem, słuchajcie, cały czas S. Nie zwróciłem uwagi.
No i gituwa.
O! Udało się. Dobrze.
Mamy to. Cięcie.
Jestem mistrzem dojenia.
Wali od ciebie, krowo.
<laughs>
Mam nadzieję, że cię nie wypryszczy.
Te młody, coś ci się nie pomyliło?
Kasiniak?
Pan Komysz, jestem wielkim fanem.
Kasiniak.
Po pierwsze, żaden komysz, tylko Kasiniak. A po drugie, ty mi tu oczy nie mydl. Myślisz, że zagadasz i będzie spoko?
Kasiniak.
Wieś to od zawsze terytorium mojej partii i nie będzie mi tu żaden szczyl podkupywał elektoratu.
No.
Panowie, pokażcie gówniarzowi, gdzie jego miejsce.
Jakie gówniarzowi? Co to za słownictwo?
Nie panikuj, typy tylko wyglądają na twardzieli. Wystarczy na takiego jeden cios i przeżegna się nogą. Zacznijmy od zmniejszenia dystansu. Podejdź tutaj.
Okej, panie Grzegorzu, rozumiem. Boguś, nie podchodź tak blisko.
Niedługo odblokujesz bardziej wyrafinowane ataki. Na razie w arsenale masz tylko prawy sierpowy. Wypróbuj go na panach posłach.
Dobrze, dobrze, panie Grzegorzu, będę próbował prawego sierpowego. Jak mogę prawy sierpowy spróbować, tak? O.
Dobra robota. Atak zabiera punkty akcji, podobnie jak chodzenie. I to właściwie tyle z podstaw walki. Zakończ swoją turę i dokończ tę potyczkę.
No okej, dobra, dobra. Zakończymy tutaj, zaraz ich wyjaśnimy, słuchajcie, ostatni hit, jednostrzałowiec, proszę bardzo.
No i gituwa.
Zmiotłem z planszy pana posła.
Nieźle, ale i tak lepiej będzie się zabezpieczyć na przyszłość. Załatw sobie jakieś jedzonko, żeby móc się leczyć w trakcie walki.
Weź ty mnie tego.
Miska bigosu za 100 zeta? No chyba ich posrało. Dobra, bierz, wrzucimy w koszty.
Nie, ja nie chcę. A tu zupa fasolowa jest. Ale punkty akcji przywraca, dobra, no niech będzie.
Oby był wart swojej ceny, ale o tym przekonamy się dopiero podczas
Kupimy. Idziemy.
Do Pierdziszewic przejdę się później.
kolejnej potyczki.
A czemu później do Pierdzisiewic? A dlaczego dyskryminujesz mi Pierdzisiewice? Bycze mleko, krowy mówią nie. Czekaj, co? Krowy? Krowy mówią nie, okej. I <laughs> idź stąd precz. Zakaz wejścia, teren prywatny. A ja tam wejdę, ja jestem posłem, ja mogę. O, patrzcie, tutaj coś jest ciekawego, przeszukaj. Burż! Znalazłem burża.
Andrzeju, związkowcy się ode mnie odwrócili. W rządzie się ze mnie śmieją, co ja mam robić? Ty byś na pewno wiedział. Ześlij mi jakiś znak.
Łodziej.
No dobra, wiem, że to może nie szczyt twoich marzeń, ale od czegoś musimy zacząć. Poszukaj sposobu, żeby go zrekrutować do naszego koła poselskiego.
Co? Mogę go zrekrutować? Czekaj, porozmawiam tylko i zaraz cię zrekrutuję, dobra?
Mam pewien pomysł, ale potrzebuję czegoś w rodzaju krótkofalówki.
Aha, alright, alright. No może teraz Pierdzisiewice. O, teraz mogę do Pierdzisiewic.
Powinien się nadać.
Jebl.
Wracamy do stodoły.
Aha, ale to jest kiełbasa, to jest grill, kurde. O, grill, szmatka jakaś.
Tam jest zbyt niebezpiecznie, żeby iść samemu. Muszę zdobyć nowych posłów.
O kurwa.
Znaczy, o kurde! Tam... Ja poznaję te kamizelki.
Tam jest zbyt niebezpiecznie, żeby iść samemu.
Dajcie mi samochód.
Tam jest zbyt niebezpiecznie, żeby iść samemu. Muszę zdobyć nowych posłów.
Samochodem szybciej wrócę do tego, do gnojników górnych oczywiście, no. Żeby nie było. Dobra, idziemy, słuchajcie, zrekrutować naszego posła. Nie patrz, nie podglądaj, bo się nie uda. O, jebl.
Michale, chłopie, słuchaj.
Mistrzu, czy to naprawdę ty?
Jam ci we własnej osobie. Słuchaj, jest taka sprawa. Powstała nowa partia, która walczy o polskiego rolnika i ty masz do niej dołączyć.
Ale moja Argounia...
Argounia Strunia, chcesz odbudować potęgę polskiego rolnictwa?
No chcę.
No, to zamknij się i rób co mówię. Niedługo zupełnie przypadkowo spotka się z tobą lider tej partii. Wiesz, co masz zrobić. Nie zawiedź mnie, mój uczniu. Od tego zależy los polskiej wsi. No, to tyle. A teraz żegnaj, wracam na niebiańskie pastwiska.
<laughs> Myślałem, że powie, no, to tyle. A teraz spieprzaj.
O, przepraszam, nie wiedziałem, że ta obora jest zajęta.
<laughs>
Kim pan jest? Co pan tu robi?
Ja jestem liderem tej nowej partii, która wspiera polskich rolników.
A więc to pan, Mesjasz polskiej wsi naznaczony przez samego Andrzeja. Ślubuję ze wszystkich sił wspierać pana i pańską partię, jeśli żyjąc lub ginąc.
Dobra, dobra, wyluzuj. Jesteś przyjęty.
No.
Co to za polityk?
Łatwo, łatwo. Kołodziej. Dobra, mamy kołodzieja w naszych szeregach, słuchajcie. Dobrze. Nasza partia rośnie w siłach.
Świetnie. Pierwszy naliwniak, znaczy członek partii, pozyskany, wypadałoby go teraz dodać do drużyny.
Okej, a jak mogę go dodać do drużyny? Czekaj, tab, drużyna. A, w taki sposób.
Obstawa ogarnięta.
Okej.
Czas złapać jeszcze trochę poparcia. Tak się składa, że lokalna stacja Echa Pierdziszewic zaprosiła cię na wywiad.
Idziemy dopiero dzisiaj. Byłem tam przed chwilą, kiełbasę zjadłem, ale tam niebezpiecznie jest. Chyba że muszę w lewo iść. A, no muszę iść w lewo. Dzień dobry, witam, witam.
Ja pierdolę, zablokowali drogę. Panowie, ja rozumiem, że walczycie o swoje i nawet popieram. Ale czy blokowanie głównej ulicy na własnej wsi to jest na pewno najlepsza forma protestu?
Hop, patrz ta chłopy, wielki pan polityk przyjechał ze stolicy i już się mądruje.
Panowie, spokojnie, jestem po waszej stronie.
Cio, już to żeś powiedział i się rzucał, że jak żeś z Warszawki przyjechał, to żeś mądrzejszy jakiś jest.
O nie, oni chcą mnie bić, chcą mnie szarpać.
No i kolejne cwaniaczki proszą cię o oklep. To dobry moment, żeby Kołodziej pokazał wreszcie, na co go stać. Kliknij na niego i wybierz ikonkę gnoju.
Klikamy, o, to i dajemy tu. Obszarowy damage. O skąd ty wziąłeś traktor z kukłą? Ja myślałem, że on z kieszeni wyciągnie czy coś, chłop traktorem przyjechał. <laughs>
Można by rzec, że wpadli w niezłe gówno.
Bo tam z tyłu Karyna stoi. No Karynę trzeba, bo Karyna dopinguje, jak ona dopinguje, to... Nie, widzowie.
No i super, słuchajcie, i wygraliśmy, i zarąbiście. No i możemy przejść dalej i z nami się tutaj nie pierdzieli, to nie ma kurde. A co to? A mogę przeszukać. Burża znalazłem znowu. Ja gołąb. Suchy chleb. A po co? Kurde, naprawdę, kurde, Włodek, serio? Czy okradłeś właśnie gołębia? Rozumiem, że to polityka i tak dalej, to trzeba ten, ale bez przesady. O, wiadro z <laughs> Jakby się paliło, to ja nie wiem, gdzie to wiadro, nie? O, rozmawiaj.
Witam Państwa. Ciapciak Krystyna, Echa Pierdziszewic.
Ciapciak.
Przez naszą gminę przetaczają się fale protestów rolników.
Okej.
Zapytamy dziś o nie stronę rządową. Gościmy wschodzącą gwiazdę polskiej polityki.
No, witam, witam. Jasne, już tutaj odpowiadamy na pytania.
Panie pośle, zacznijmy z wysokiego C. Podkreśla pan swoje wiejskie korzenie, a tymczasem w pana akcie urodzenia jak byk widnieje Warszawa. Jak pan to wyjaśni?
Co pani na myśli, mówiąc byk? Chyba nie byk tadżykistański, prawda?
Co? Tak się przecież mówi.
Kurde, proszę bardzo.
Pytam o pana miejsce urodzenia.
Tak się tutaj wyjaśnia dziennikarzy, tak? O, proszę.
A ja pytam o pani związki z lobbystami wschodnich plantatorów bydła.
Słuchajcie, trzeba być politykiem urodzonym, żeby tu dobrze wybierać te odpowiedzi.
Dobrze, zmieńmy temat. Obiecuje pan przywrócenie połączeń PKS na wieś, ale sam porusza się służbową limuzyną. Nie widzi pan tu rozdźwięku?
Testuję różne środki transportu. Ostatnio nawet stałem w korku, tak jak zwykły obywatel.
O. O, dokładnie, stałem w korku.
Podczas ostatniej debaty powiedział pan, że chce rozwoju rolnictwa, ale zaproponował pan inwestycje w połowy dorsza.
Nie no, jak no to, bo to wchodzi pod rolnictwo, pani po prostu się nie zna, no.
Polska to nie tylko pola, ale też rzeki i jeziora. Wierzę w rozwój wszystkich sektorów gospodarki.
A co sądzi pan o protestach rolników?
No debile, nie? Żeby chociaż Warszawę zablokowali, a nie własną wieś.
To jakie było?
Pytanie uzupełniające. Czy przestał pan już pić bycze mleko?
Nigdy nie piłem, a jeżeli już miałbym spróbować, to od polskiego byka.
O.
Na koniec, dlaczego wyborcy mieliby zaufać właśnie panu?
Dokładnie, polskie najlepsze. Dlaczego? Bo jestem super. <laughs> Naprawdę bardzo chcę, no nie. Muszę dać to, słuchajcie, bo
Bo jestem jednym z nich, też narzekam na polityków przy obiedzie.
<laughs> nie chcę po prostu stracić poniżej tej linii.
Tak trzymaj.
No kurna, nie wierzę. Znowu ty. Słuchaj, już raz cię ostrzegałem, a nie mam w zwyczaju się powtarzać.
Kasiniak. Kasiniak.
Wara od polskiego rolnika. Znajdź sobie własną uciskaną grupę społeczną.
O, będą fajty, słuchajcie.
Rozwiążemy to raz na zawsze. Wyzywam cię na debatę.
O, debata.
Na pięści.
A na pięści.
To nie będzie łatwa walka. Masz przed sobą zawziętą polityczną chorągiewkę, która przysysała się do niejednego koalicjanta. Bez jakiegoś asa w rękawie nie ma sensu nawet z nim zaczynać. Podobno wójt Pierdziszewic ma coś, co może ci pomóc w tym starciu.
Dobra, wywab wójta z jego domu. Słuchaj, kolego, poczekaj, zaraz wrócę, okej? A jak wrócę, to zobaczysz. Dobra, i idziemy, słuchajcie, wójta poszukać.
Dobrze nowemu bestialstwu, jak śmiecie!
Dojenie byków może jest dla nich przyjemne, ale powoduje też nieodwracalne zmiany w ich tożsamości psychoseksualnej. A za wszystkim stoi Unia i ci faceci w garniturach, jak ten. Precz go!
Co wy mnie atakujecie? Nic nie zrobiłem. Ja dopiero partię założyłem. Dobra, słuchaj, patrz. Strategiczne tutaj, o. AoE damage będzie zaraz. Dobra, ty podejdź sobie, no na plecy, na plecy, na tyły. I teraz tak, tego dojeżdżamy. I koniec ruchu. <laughs> No ty mnie pomidorem rzucasz, jak stoję obok ciebie. Włodek Popelina podejdź, uderz, dobrze. Ale dostał hita, ty to jest... Ła! Popelina też dostał, ale wygraliśmy, dobrze. Zakaz wstępu, własność wójta. No jak ja mam się do wójta dostać?
Wow, człowieku, to jest pod prądem. Muszę najpierw wymyślić, jak zrobić zwarcie.
Okej, szmata do wiadra z wodą, tak? Okej. I co, i teraz mogę... O, dać E. O, no i proszę, i po co ci ten prąd tu był? Cia krowa. Coś mi tu nie pasuje, widzowie. Coś tu jest nie tak. Mam takie tylko podejrzenia, że to może być na przykład byk, nie? Ale nie mam pewności. Takie podejrzane trochę. O.
Dość! Co pan najlepszego wyrabia? Wtargnął pan bezprawnie na prywatną posesję urzędnika państwowego.
Znowu wyjaśniać kogoś chcecie. Nie rzucaj kurą, co ty robisz? I jakaś wściekła ta kura jest. Tutaj, o, dajemy, pyk. Kogo dosięgnie? A, tylko tego dać. Oj, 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 mogłem bardziej tu na tył dać. Ale trudno. Ej, otoczą go. Nie, nie róbcie tak. Dobra, czekajcie, bo to trzeba... Podejdziemy. O, pyk. Zostaw tą kurę, powiedziałem. Czy na Włodka rzucił, naprawdę? Dobra. Dokończamy tego i uciekamy sobie. Dobra. Teraz pyk. Dobra, dobra, panie wójt. Koniec zabawy, bo już mi się to znudziło. O, zmiotłeś z planszy pana wójta, super. Zdobądź od wójta coś, co pomoże ci w walce z kaśniakiem. Dobra, przeszukaj. No to normalnie tak gościa wbijamy do gościa do chaty, przeszukujemy mu.
Proszę, proszę, to ci dopiero mocarny artefakt, to pewnie o nim mówiły lokalne legendy. Dziwne, taka szykowna rezydencja, a zegar zepsuty. Zatrzymał się na godzinie 21:37. Cóż za zbieg okoliczności.
2, 1, 3, 7, okej.
Ale czy aby na pewno?
Ciekawie, ciekawie. Ja chyba już wiem, do czego to będzie potrzebne. Majstruj. Oj, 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 tu jaka ta hakerka tutaj jest, ty. A to czekajcie, bo to nie tak, to nie, to za łatwo by było, to trzeba zrobić tak, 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 tak. I w ten sposób.
Nie. W ten sposób. O. No i proszę, i mamy tutaj, o. 2, 1, 3, 7. No i proszę, kurde. Ale krem... <gasps> To jest kremówka mocy.
Taka kremóweczka to doprawdy wyborny deser, warty użycia w starciu z trudnym przeciwnikiem, okrutnikiem, można by rzec.
Siema.
Gotowy? Zaraz skończę tę twoją żałosną karierę polityczną, zanim się na dobre zaczęła.
Dobra, dobra, panie.
Pokaż, co potrafisz, tygrysku.
Tygrysku. O kurde.
A niech mnie, sporo ich. Dobrze, że załatwiliśmy sobie wsparcie z samej góry.
Dużo ich.
Kliknij na kołodzieja, wybierz ikonkę teczki i użyj kremówki.
Teczka i kremówka. Użyj. Okej, i co teraz? O nie, czekajcie, bo tu muzyka gra, a ja mam wyciszone już. Włączam. Anioły metalu, okej. <laughs> Okay. The fuck? Co z tą grą jest nie tak?
Niech Bóg wam wybaczy, bo ja nie zamierzam.
To jest ult. <laughs> To jest ult. Ultimate attack.
Nikt wam w to nie uwierzy. Żegnajcie.
Żegnaj, papieżu. O Boże, co to było?
Inaczej zapamiętałem barkę, ale skoro samemu Ojcu Świętemu się podoba, jak sam przed chwilą widziałeś, niektóre rzadkie, specjalne przedmioty pozwalają na chwilę wezwać do walki potężnych sojuszników.
No, <laughs> zauważyłem właśnie. Ale słuchajcie, to już jest tylko podpisać papierek i kończymy, tak?
O skurczybyk. Jakby jeden Kasiniak to było mało, to teraz masz dwóch. Poznaj jego złowrogiego klona bliźniaka, Komysza.
Jak dwóch? No, ty na mnie przeklinasz, ty bandyto. Łobuzie. No jaki łobuz, patrzcie. Nie jesteśmy na ty, żebyś ty do mnie, kurde, tak mówił, ty. Kurczę, ja mam pomysł, czekajcie, zrobimy tak. Podejdę sobie tutaj, uderzę go. To nie był ten, jak zwykle, najgorzej, dobra. Podejdę sobie tutaj. Nie mogę go uderzyć. A czekajcie, a mogę na przykład teraz... Też nie, dobra, może na razie nie, może na razie... Chciałbym na tej swojej głównej postaci użyć. Na Włodku Bigosu. Czekajcie, i mogę teraz użyć Bigosu? Użyj. O, mogę.
Dobrze, czekajcie, a mogę jeszcze użyć czegoś? Użyj. O, mogę. No i patrzcie to. Kurde, dobra. Nie no, to oddam ptakowi, gołębiowi później, zjem sobie kaszankę. O, easy, porobiony.
Dobra, starczy. Muszę przyznać, twoje argumenty są silniejsze od moich. Ostatni raz taki oklep zebrałem od Pluska w 2007.
Plusk niech też ma się na baczności. Jeszcze przyjdzie kolej na niego.
Mój instynkt przetrwania podpowiada mi, że powinienem teraz zawiązać z tobą koalicję.
Słusznie, witamy na pokładzie.
Dokładnie tak, witam, witam. O, Don Prezeso z mruczkiem.
Wszystko idzie zgodnie z planem. Już niedługo się spotkamy, panie pośle. Już niedługo.
<laughs> Jaki śmiech. Włodek Popelina. No i dobra widzowie, przeszliśmy w demo wersję gierki Sejm the Game. Jeżeli byście chcieli zagrać sami, to w 14 kwietnia o 16, to będzie poniedziałek, chyba ta gierka będzie w demo wersji na Steamie, więc możecie sobie zobaczyć, słuchajcie. A ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało. Trzymajcie się, cześć, cześć i do następnego.